Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić telefon, który strzela, ale, tylko, ale jest tylko w jednym razem strzelać i pokażę Wam jeszcze, jak zrobić mięciutki taki telefon. Potrzebne nam są woreczki, jakiekolwiek woreczki, tylko żeby były małe. Ma jakieś kredki, mazaki, klej albo taśma, nożyczki i oczywiście kartka. Na początek narysujmy wzór. Dopiero zaczęłam rysować. A na, a na innym filmie, który będzie jutro, pokażę Wam, jak zrobić tablet. I na początek rysujemy po prostu jedną część. I oczywiście aplikację w tym telefonie. Możecie to zrobić, możecie to zrobić tak, jak ja to zrobiłam, czyli tak. Nie wiem, czy to widać, czyli że tak, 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 albo takie na rogach zaokrąglenie. Ja miałam takie rogi szpiczaste. Nie wiem, czy mam, Wam mówiłam, że jeszcze aplikację macie dorysować. Ale jak nie, to macie. Aha, i jeszcze nie zapominajcie o tym, żeby narysować tapetę. A teraz będzie na tym wybuchowym, a jak mówiłam, ten wybuchowy będzie jednorazowy, ale na innym TikToku, który będzie później, tak koło, która jest godzina w ogóle? Tak koło szesnastej, tak mm, dziesięć minut po szesnastej on będzie. Teraz jest ogólnie piętnasta dziewiętnaście, więc dziewiętnaście minut zostało od piętnastej. A jutro, albo jak jeszcze zdążę dzisiaj, koło osiemnastej będzie ten tablet. Jak dzisiaj to koło tak osiemnastej, a jak jutro to jutro. I powiem Wam po prostu na TikToku. Moja tapeta to będzie kot i pies. Znaczy tylko głowę ich. I łapka.